Siemano, z tej strony WłOdAR, witam w kolejnym odcinku. Jesteśmy po nowym update'cie, sezon czwarty wjechał i mamy nowe bronie, troszeczkę zmiany w mecie i pokażę Ci dzisiaj moim zdaniem top jeden karabin szturmowy na daleko i jest to e, SWAT pięć pięć sześć z przeróbką na Graua, czyli nasz klasyczny Grau zrobili aktualnie w mecie, e, zwiększyli mu prędkość pocisku, ułatwili zdecydowanie recoil. E, dobry jest buildzik bez celownika, ale ja wam dzisiaj pokażę build z celownikiem, raczej tak mi się wygodniej gra. No i słuchajcie, niestety zabrali solówki, ale nic się nie stało, bo po prostu mogę zrobić zawsze wina na solo, na duo. No i udało się zrobić przy tym oczywiście ponad dwadzieścia bomb, także zachęcam do przetestowania builda, który zapodam, do lajkowania tego filmu, do komentowania, no i co? Miłego oglądania. Ktoś miał tutaj źle zbudowane, a może wcale nie miał za bardzo zbudowane, nie? Nie wiem. Nie, a jak nie bierzemy. Ziomek gdzieś przyleciał. Kewa potrzebuję, no. O, zabili tam tego gościa, okej. Oho, podchodzi chyba. A ja bez kewów. G G. No nie mam szans już tego ugrać jakoś. Zaraz mi podejdzie drugi jakoś z prawej.
Nie wierzę w to. Nie wierzę. <laughs> Ja pierdzielę, patrzcie, wystarczy jakoś z głową i wszystko jest możliwe. A te pałki podchodziły właśnie, bo mówię, a mamy przewagę, mamy przewagę. To sobie wyjdę na open. No i tak to wyszło. <laughs> Ale kurde, w szoku jestem. <laughs> Jestem w szoku, naprawdę. Skrzynkę z kebami miałem. <laughs> No nie. A ja sobie chciałem utrudnić po prostu, no gdzie tam. Skrzynkę zostawiam na endgame. <laughs> A, no dzięki Piotrek. Zasłużyłem, mówisz. Też nie wierzycie? No co wy? Wy to akurat powinniście wierzyć we mnie. <laughs> Siemka, Power. Challenge zrobiłem, dokładnie. O, tu, tu koronka jakaś jest. Podnoś to szybko, bo zaraz może być niemiło. To jeden, a gdzie drugi? Dziękuję bardzo, Chromowy za suba. Jeden tutaj siedział tylko. Dziwne aż. Dobra, spalę tego bezpa. Patrz, jest drugi. Ej, czy on siedział tam na dole? Tak, on tam cały czas siedział chyba. Ja pierdzielę. Ole, tu jest typa w koło. To idę jeszcze po jednego bezpa. Gdzie idziemy? Tutaj może. No ten grał jest niesamowity, nie? Jest niesamowity, dlatego mówię, no to jest raczej top jeden meta teraz. Przede wszystkim właśnie recoil bardzo ułatwili, bo tamten recoil był prosty, ale mimo to tak miotał, że często się nie udawało tego fraga zdobyć. A teraz no już prościutko strzela.
Plecy? Już spierdziela? Stójże. Dobra, i mamy kasę od razu na kolejnego bezpa. Dobry początek, ty jest dziewięćdziesiąt pięć typa jeszcze żyje, a ja już mam osiem bomb. Ojej! Coś tam stra- Coś tam strzela ten chłopak. Muszę jakoś zaskoczyć ich i sobie jednego zdjąć. Jak będzie jeden v jeden, to już sobie może dam radę, ale nie, jak on się tak ustawia. Szkoda, że nie mam czujnika. To by się przydał fest. Gdzie jest ten drugi? Nie widzę dziada. A ten drugi chyba grał snajpę. A tam już jest, na tych cycach. Jak to strefa ciśnie. On na baja biegnie. Bożeż. Ja pierdzielę, ale lecę. Ej, to są te chłopki, co ich na samym starcie pozabijałem. <laughs> Drugi raz pierdziel dostali. Szybko, grał. Dziękuję bardzo, Andrzej, za suba. Ta, no nie ma solo. Solo na duo pykam.
Porady? Kurde, tak na szybko to... <laughs> Nie, nie, nie wiem za bardzo co na szybko mogę powiedzieć. Generalnie ja powiem ci, nagrywałem masę różnych poradników, które znajdziesz u mnie na kanale. Um, a propos ekspienia broni, no to wydaje mi się, że ten tryb potyczka aktualnie będzie najlepszy. Tylko odpal sobie żeton na podwójne P D, no i lecisz tam potyczkę i staraj się po prostu jak najwięcej fragów robić. Ewentualnie możesz tam próbować jeszcze grabież. I na tej grabieży rób sobie po prostu mm, kontrakty, na przykład kontrakty dostawa. I staraj się po prostu jak najwięcej tych kontraktów naparzać, nie? Kurde. Ten już na górę wchodzi, na wieżę. Bo on już obsrany. Najgorzej, no nic mu nie zrobię. Żeby się dobrze wychylił. <laughs> No nie wierzę w to, że się tak wychylił chłop. To przecież kto tak robi? To jest... O kurde, tu mam typa na dole. Fuck. Ten tutaj uciekł. On jest za tym busem? Jest. Nie wiem, jakoś się tak położył, że go i cholera nie widać. Biegnij na open, proszę bardzo. Teraz. Musimy!
Ten chłop. Ale wyrwał. Kurde, już prawie ammo nie mam. Dostał od kogoś jeszcze, od jakiegoś snajpera chyba. Ta, tego ja nie widziałem, bo go po prostu ktoś zabił, tak. Dobra, jeszcze szybko na baja zdążę, dwa bezpy. O kurde. Dobra, tamtych będzie lepiej. Ta, ja też miałem squiddy właśnie w trakcie strzelania. Grał na padach będzie przesada? No zobaczymy. Kurde, boję się to trochę, bo jak oni tylko wychylą na mnie, to będzie przejebane. No nie wierzę. Gdzie ten granat poleciał? Coś czuję, że tam siedzi w kiblu, nie? Ale żuczek. O nie! No co jest? Co to za lagi są? Nie! Jest! Odlagowało. Ale jaja. Widziałem go tam czy nie? Widzę go.
Jeszcze z przodu celuję. Ale przypał. Muszę ich podjechać. Dwa kłady jadą, ty. Ale jaja. Się ustawiam we dwóch, tam przejebane. Ale możliwe, że mnie nie zauważyli. W szoku jestem, że to przeżyłem.
The enemy lost track of you. Good work down there.
Jeden na tych namiotach już jest. Fuck.
Precision airstrike ready for tasking.
Kurde! Kułak jeszcze mamy! <laughs>
Earn redeployment or die trying.
Prepare for redeployment.
O ja pierdziu, i co ja mam tutaj zrobić w takiej strefie? Przecież tu nic nie idzie zlutować nawet na takim odludziu. Coś czuję, że jedynie ten Lambert będzie można coś tutaj zagrać, ale nie mam pojęcia nawet, nie mam pomysłu, co tam będę mógł zrobić, co nie? Ten budynek, jakby to był jakiś lód. Ames. Podobno mocny jest teraz. Nalot to się może przydać. Jest jakiś kewik, chociaż jeden. W tym budynku się przed chwilą bili. Już zrotowali chyba. Coś na baju kupował dopiero. Oj, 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 no dobra.
Gas is closing in. Relocating safe zone. Gulag's closed until further notice.
Chyba to wolę. Zresztą to też jest tylko trzydzieści kulek.
Loadout drop headed your way.
Loady spadło, ale weź się tam przedostań teraz, nie? No wiecie, jak ludzie też grają, no siedzą pewnie po jakichś tych krzakach, że w ogóle nie widać postaci, nie?
Got gas moving in.
Gas is inbound. Marking new safe zone.
Nie ma co tu latać po te fragi, bo... Nie, to nie jest strefa na dojazdy, nie?
You're in the top three.
O Jezu, no to zjebałem. Tam jest jedno duo, nie? To największy problem. Szkoda, że... Bardzo szkoda, że nie zabiłem jednego chociaż.
Gas is closing in. Get to the new safe zone.
Tego duo teraz. Ale strefę im dało. Muszę, muszę to podejść, bo inaczej nie mam szansy.
Losing ground. Move it.
Czołga się tutaj. Zabrali solo? Wyjebane! To przecież wygramy solo na duo, kurwa, łatwo. <laughs>